Dawaj go, dawaj go.
Nie!
Ale chłop ma lagi.
No.
No ale co, pani doktor kazała mi dużo pić, to sobie browara otworzyłem.
No i gituwa, najważniejsze jest szukać farmaceuty.
On szedł po mrożonki do zamrażarki dosłownie. Kładł kurwa mrożonki pod laptopa, chłopie, i FPS-y się zdały.
Ja pierdolę.
Ale dobra, sobie ja wchodzę, kurwa, patrzę, a ten idzie z groszkiem mrożonym, kurwa.
Niuka gramy.
Niuka gramy! Ale to przejebiemy, chłopie, bo to jest pięciu przygotowanych ruskich.
Mhm, tak, przygotowany chyba na wpierdol.
No jak to woli, no.
Rapa, rapa, dużo, dużo, dużo!
Dajcie kawałek, wróć rampę! Donald debilu!
Jest, pałac.
Nie, no strzela w ciebie i mnie wykurwił! No to jest hit, kurwa!
Na dwójce i Brawo, brawo, brawo.
Jo, kurwy.
Jeszcze jeden. Brawo.
Jazda, kurwa!
Bardzo ładnie, bardzo ładnie, bardzo.
Ej, paka nie na was. Wiecie o tym, kurwa, że paka nie na was? Ej, kurwa, on defuje!
Nie defuję! Zamknij ten ryj, Domal! Kurwaś mnie wkurwia z pajacu jebany!
Dobra, wygraliśmy rundę.
Elka.
Tylko jak do lewej. To lipa.
Elka, Elka!
Elka wyszli. Elektryk. Elka jeszcze.
Paka?
Kurwa, Elka jest ostatni! Jaka? Kurwa, jaka paraolimpiada, ja tam z tyłu stoję na olofie, strzelam do nich w plecy, nikt się nie odwrócił.
Nie dziwię się, że gościu wyszedł, kurwa.
Midem? To B?
Chłop do nas do teamu dołączył!
Git, mamy kolegę.
No, prawym dostał.
Kurwa, ja go zgubiłem!
Nie tego, co mówiłeś, kurwa.
O Jezu, dobrze, że ostatni strzał w głowę poleciał! Bo to mogło być ciekawe.
Ja pierdolę.